Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj, widzę, 30 października oraz który codziennie pogrzebał się nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, widzę, jak tego nie robicie, subskrybujcie kanał, za co bardzo dziękuję, widzę, lecimy po 90 tysięcy. No i oczywiście dodam tutaj kilka osób do znajomych, które mnie zaprosiły, więc jak chcecie, żebym się znać, no to mnie zaproście, ja codziennie tutaj oczywiście, widzę, przyjmuję do listy znajomych. Jeszcze chciałem powiedzieć tylko, że około godziny 12, pewnie około 12:30 odbędzie się streamek i serdecznie na go was zapraszam, na was zapraszam. Serdecznie was na niego zapraszam. O, tak to się mówi, widzowie, sorry, ja wiecie, ja jeszcze zaspany. Widzowie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym z kodem ZAKRZAKYT, mega to wspiera. Wielkie dzięki za to. No i przejdźmy, widzowie, do sklepu. A co dzisiaj mamy w sklepie? Dzisiaj mamy nowy skin, czyli narzeczona Frankensteina. Widzowie, kurczę, mówiąc szczerze, właśnie nie oglądałem filmów Frankensteina nigdy i nie wiem, kim była jego narzeczona, słuchajcie, bynajmniej. No skinek wygląda naprawdę nieźle, widzowie. Ma takie ciemne, czarne ubranie, jakieś tutaj dżinsy, kurtka taka skórzana. No widzowie, no napiszcie, kim była żona Frankensteina, oprócz tego, że była jego żoną, to co mówi nazwa, narzeczoną, przepraszam, napiszcie coś ciekawego o niej, z chęcią poczytam i przypnę serduszka, więc jak ktoś nie wie, zajrzyjcie w sekcję komentarzy, tam na pewno coś będzie. No i co możemy tutaj zauważyć? Ma na pewno jakieś pierścienie na rękach, jest poszyta trochę na rękach. Fajną ma fryzurę na pewno ten skinek, widzowie. Tutaj ma takie ten, białe. No, co tu dużo mówić, skinek myślę elegancki, a drugi styl wygląda tak, czyli ma założony po prostu kaptur na głowę. Szczerze, naprawdę dobry skin, w sensie cały czarny i taki, wiecie, szczupły. Myślę, że ten skinek może być dobry nawet na rękę, widzę, żeby popykać jak ten. Nie wiem, dajcie znaka, co o nim myślicie. Jak dla mnie, naprawdę, naprawdę spoko. Przejdźmy, widzowie, słuchajcie, dalej. Mamy koronkę. Koronka, myślę, taki powoli już klasyk, co? Bo to od 7 sezonu widzę, ten skinek jest często w sklepie. No i zawsze z koronką powraca oczywiście Kilof Wizja, który jest kojarzony, kiedyś był kojarzony z bardzo takim spoconym kilofem. Przepraszam, widzę, pies mi trochę tutaj piszczy w pokoju. Idę, wypuśćcie psa. Dajcie mi dosłownie 3 sekundy. Dobra, widzowie, jestem, wybaczcie mi to proszę. Tak, mamy kilowizję, mamy oczywiście paradoksa oraz mamy równowagę. Widzowie, musimy przyspieszyć leciutko, bo tutaj nie ten. Bombowy mrok za 1200 fałdolców, widzowie, czyli pani od kostki, huk gromu oraz widzę mroczny znak, czyli lotnia za 500. Fajny jest ten zestaw, tak szczerze. Skinek jest mega spoko, fajny ma plecak. Idziemy, widzowie, dalej. Mamy powrót skina Intuicja. Skin Intuicja to jest w ogóle...
Historia z tymi skinami jest taka, że męski skin intuicji był dodawany do jakiegoś zestawu z kartą graficzną od Nvidii i potem dostał jakiś unikalny styl. Kurczę, nie pamiętam już, jak to było, też możecie napisać w komentarzu. Bynajmniej nie pamiętam, czy ona była dodawana w tym pakiecie, czy nie, ale mam ją i powiem szczerze, no elegancko się nią gra czasem, widzę. Możemy pograć dzisiaj na streamie, jak będziecie chcieli tym skinem. O, popykamy nim, to pokażę wam, jak wygląda. Dalej, Renegat za 800, widzowie, Gwiezdna Różdżka po ocie kręca, widzowie, powrót Gwiezdnej Różdżki, elegancko, słuchajcie, elegancko. Dużo osób pytało, kiedy ona wróci, no i słuchajcie, wreszcie wróciła, Gwiezdna Różdżka w sklepie. Widzę, ktoś się cieszy, łapka w górę. Nie no, ale tak serio to myślę, że całkiem spoko. Do tego sopel lodu, głębokie dabowanie za 200 oraz widzowie emotka dzikość za 500, czyli emotka z serii ikon. Ej, ale mały dzisiaj sklepik, w sensie duży, ale nie ma ten, w sensie dwa rzędy, nice. No, dalej mamy Batmana, który się śmieje w sklepie, oczywiście widzę tutaj tak, Batman, kosa oraz widzę lotnia. Cały zestaw za 2200, oczywiście nie mogłoby zabraknąć zestawu Start w sklepie. Tak samo mamy Arianę Grande, kosmonautkę, przepraszam, astronautkę. W sensie różni się czymś kosmonauta od astronauty? Właśnie nie wiem tego, widzę, ja tak czasem mówię kosmonauta, czasem astronauta. Zwykła Ariana Grande, zestaw Duna, oczywiście nie mogłoby zabraknąć też bohaterek, słuchajcie, tutaj zombie. O, i w ogóle ktoś może policzyć, ile powiedziałem w tym odcinku razy widzowie, bo podobno ostatnio powiedziałem to 25 razy w 3 minuty, to słowo, więc jest ciekawie. Muszę się oduczyć mówienia w każdym zdaniu słowa widzowie, <laughs> więc jeżeli go nadużywam, to przepraszam. Bohaterki, dalej mamy, słuchajcie, Midas cienia, kozak skinek moim zdaniem oraz cukierki i psikusy. No i jest to, co tak czułem, że będzie. Widzowie, powrót skinów halloweenowych, wszystkich, tak, wszystkich z tego co widzę, takich, co były, no chociaż może nie wszystkich, ale tych klasycznych. Kilof Żniwiarz powrócił, Skull Trooper powrócił, Ghoul Trooper powrócił, Upiorowiec powrócił, Mózgowiec powrócił, no widzowie, wszystko mamy z powrotem w sklepie, więc można sobie to zakupić. Do tego mamy szkieleta Kawsa, szkieleciarę, bardzo ładny skinek swoją drogą, ta szkieleciara. Diagnoza kilofa za 800, tutaj takie jeszcze przedmioty, ryba, widzowie, ultrakwaśny, maślany pomagier, pan kukurydzek, wielka galaretkowa ryba, dalej mamy Frankensteina, powrócił też Frankenstein, mamy, widzę, mumię, która w sumie nie wyszła ze sklepu, tutaj pan Makabry, Lama Koszmar, czy jakoś tam nazywa, dowódca Duzi Makabry, dokładnie tak, widzę tutaj oczywiście Kruk, który był z nami w sklepie też wczoraj, widzę Wielkousty, dobry doktor, wszystkie dynie powróciły i o ci kręcę, jaki halloweenowy sklep widzę wielki, grządka, no wszystkie tutaj dynie, zestaw wypchany słomą, czyli tutaj nasze strachy na wróble, oczywiście, widzowie, które mają też kosę, skórkę do broni oraz taką oto lotnię. Pakiety się, słuchajcie, nie zmieniły, dokładnie tak się nie zmieniły, nie mamy będę mieli żadnego nowego.
No i ekipaka jest, widzę, dalej ta sama. Za 2 dni mamy nowy miesiąc, więc ekipaka się już zmieni. Widzowie, słuchajcie, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, jest linki w opisie. No i możecie użyć kodu ZAKRZAK ty. Ja wam życzę już dobrej soboty, udanego dnia i do zobaczenia później około godziny 12:30 na streamku. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć. Czemu nie mogę wyłączyć nagrywania? Halo?